Cześć, witamy Was na bardzo długo oczekiwanym rozwiązaniu naszego aktywnego maja. Dziękujemy Wam za udział. To jest w ogóle niesamowite oglądać, że macie taką chęć do aktywności, robicie wiele rzeczy, które nas inspirują. I co jest fajne, to myślę, że też przekraczacie swoje granice, podejmujecie nowe wyzwania, więc to wszystko jest takie celowe, świetne, fantastyczne.
Tak.
Tak.
Zobaczymy.
E, jesteśmy w nieco okrojonym składzie, dlatego w ogóle to nagrywamy, żebyście wszyscy mogli uczestniczyć w naszym wielkim święcie i wielkim wydarzeniu, bo nie ukrywam, że mamy nadzieję, że Aktywny Maj z P K S M stanie się dla nas wydarzeniem cyklicznym. Więc przechodząc do rzeczy, chciałabym rozpocząć wraz w towarzystwie Sławka, który jest reprezentantem zespołu wizerunkowego, drobną ceremonię i na ręce naszych uczestników wręcz, poprosimy o muzykę, tadada, wręczyć, wręczyć pamiątkowe dyplomy, które są właśnie z pierwszej edycji.
Tam. Tam, tam.
Zacznę nie alfabetycznie, nie chronologicznie, tak jak się ułożyło, także uwaga, uwaga.
Jak los chciał.
Dyplom uznania za majową aktywność dla Damiana Bobińskiego.
Uwaga. Brawo!
Oczywiście na ręce proszę. Dyplom uznania dla Magdaleny Bieleckiej.
Tada! Ja pokażę jeszcze, tak, tak, żeby nie było.
Proszę bardzo. Tak, Damian, Magda.
Tak.
Dyplom uznania dla Kamila Sosnowskiego.
Magda. Brawo! Brawo, brawo. Kamil, Kamil, Kamil.
Dyplom uznania dla Ani Złotej. Proszę. Ania, czy chcesz powiedzieć kilka słów?
Brawo! Dziękuję bardzo. Zostałam doceniona. Super.
Brawa dla Ani.
Brawo, brawo.
Martyna Zalewska była też aktywna, szło jej bardzo dobrze.
Daj.
Nie będziemy zdradzać wyników, ale na pewno doskonale sobie zdajecie sprawę, że wszyscy szli jak burza.
Zalewska.
Maryna Jurowa.
A jest. Wow, brawo!
Tam, tam, pokazuję. Maryna, wręczam.
No, machać nie miałam, nie mogę przekonać.
Gratulacje za chwilę. I ostatni dyplom jest podwójny. Słuchajcie, dyplom jest za majową aktywność, rzecz jasna, ale, ale, coś co w ogóle jest cenne w aktywności, sporcie i w życiu.
Podwójny.
Postawę fair play i jest to dyplom dla Hani za bardzo, bardzo cudne podejście, za coś, czym nam jako zespołowi zaimponowała.
O matko, jak pięknie.
Szacunek, szapoba, wręczam, pokazuję.
To miło niespodzianka.
Proszę bardzo.
O, to jest.
No i teraz, e, teraz to, co najważniejsze, bo się pewnie zastanawiacie, no dobrze, był aktywny maj, ale co z tymi aktywnościami?
Serdecznie dziękuję. Ale piękne. Poczekaj, pokażę.
Stwierdziliśmy, że chcemy Was jeszcze bardziej aktywnie zaktywizować. Tu w talii moich magicznych kart znajdują się Nagrody są to vouchery, które w porozumieniu z zespołem marketingu mam nadzieję, że bardzo szybko zrealizujecie. I na przykład może to być, bo oczywiście osoba, która zwycięży, za chwilę Sławek ją wylosuje, będzie mogła sobie wybrać naszą nagrodę. Do wyboru będzie trening na wakeboardzie w Wake Park w Gdańsku. To nagroda numer jeden. Trening tenisa z Jarkiem Słomą w Sopot Tennis Clubie.
Lub.
Proszę bardzo. Całodzienny pakiet e, lub całodzienny pakiet
Lub.
Aha.
basen i sauna, aquapark, Sopot, wszystko lub.
Mm.
Trening jazdy konnej na hipodromie w Sopocie z Agatą Przybysz.
Mm.
Warsztat artystyczny, tu będzie można zaśpiewać, zatańczyć, czego sobie będzie wylosowany życzył, jeśli oczywiście wybierze warsztat artystyczny z Martą Smuk z Teatru Roma. Trening rolkarski z maratonką na rolkach Dagmarą Tarkowską w dowolnym miejscu. Trening łyżwiarstwa figurowego z, na, z, z znaną łyżwiarką Agnieszką Filipowicz w klubie S K F Ice Skater.
Mm.
I teraz tem, tem, trening strzelecki, strzelnica, playground.
Mm.
Dobrze, tu mamy nagrody. No więc teraz e, wstrzymajmy oddech. Sławku, czyń swą powinność.
Swoją powinność.
E, oko powinno być zamknięte.
Poczekaj, zrobimy tak.
Słuchajcie, czy komisja patrzy, czy e, patrzmy. O, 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 tak jest bardzo dobrze.
Na ręce też
Co za emocje. Co za emocje?
Mam, jedne, mam jednego?
Masz.
Jednego.
O Jezu,
Mam jednego. Proszę
I teraz,
przepraszam, przepraszam.
bardzo, proszę bardzo.
nie, nie.
Uwaga.
And the winner is? And the winner is?
The winner is Kamil Sosnowski!
Is, is. Brawo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Słuchajcie, Kamil.
Jest.
I teraz idę ja, Kamil, do wyboru, do koloru. Proszę bardzo, magiczna talia, wybierasz. I się aktywizujesz.
Dobra.
Słuchajcie, jeszcze raz Wam bardzo dziękujemy. Mamy nadzieję, że pomysł na aktywny maj będzie Wam towarzyszył przynajmniej do zimy, a zimą przypomnimy Wam, że zimą, skoro jest zimno i tak może być aktywnie. Dziękujemy, zapraszamy.
Jeszcze dwa słowa, jeśli mogę prosić. Bardzo serdecznie dziękuję za tak wspaniałe zorganizowanie naszego aktywnego maja. Zorganizowanie przepięknych, super, super oryginalnych nagród.
Prowadzącej Dagmarze Lewickiej. Brawo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, polecamy się do usług. Zespół wizerunkowy The Best.
Pa.
Pa!